Cześć, witajcie. Dzisiaj już jest 24. Życzę Wam prezentów, które sobie wymarzyliście oczywiście i miłej kolacji wigilijnej. Oczywiście nie najważniejsze są prezenty, ale bardzo miło jest oczywiście, kiedy się je dostaje. Cały czas mówię oczywiście, brawo ja. Ale tak jak obiecałem, będzie więcej odcinków właśnie z World of Tanks. Dzisiaj mamy misję uszkodzenia otrzymane po twoim wykryciu co najmniej 1000. Dobra. Nie za bardzo wiem, o co chodzi, ale spróbujemy to zrobić. Bardzo fajnie, nowa mapa Paryż. Jeszcze na niej nie grałem. Ale o co chodzi w tej misji? Chyba chodzi o to, że jak ja mam wykryć czołg i z mojej drużyny mają zadać temu czołgu 1000 obrażeń jakby. Znaczy nie jednemu, tylko na przykład 3 czołgi wykryję i te 3 czołgi, które ja wykryłem, moi sprzymierzeńcy muszą zabrać im 1000 HP po prostu. Znaczy nie na raz, tylko tak wiecie, no o co chodzi. Chyba o to chodzi z misji, ale nie jestem pewny. Nie wiem, gdzie jechać też za bardzo, bo tak jak mówię, na tej mapie jeszcze nie grałem. Ryzykowny, albo nie, jednak nie. Chciałem przejechać tak sobie, ale jednak zdecydowałem, że to jest głupi pomysł. Polecimy sobie tam na lewo, bardziej gdzie tam, jak na mapie możecie zaobserwować, są medy. Tam myślę, że jako light mogę się też trochę przydać. Ale tam na dole jeszcze nikogo nie wykryły, a więc no ciężki czołg już jest i inny med, będzie im tam trochę ciężko. Bez ten IS-3A. Nie znam tego czołgu, ale jak mówię, tutaj będzie teraz tak dość ciężko. Ja się nie boję, oczywiście lecimy. Dobra. Wiecie co, ja sobie nawet tu zjadę. Okej. I teraz mogę sobie w nich tu strzelać bez problemu. No nie trafiłem niestety. Ten już we mnie celuje. Trochę słabo. Dobra, mogę wyjechać. Super. Zasetkę dostał. No nie.
Ajajaj, ale słabo. Tak sobie teraz siedzę i myślę, jeśli piszę uszkodzenia otrzymane, czyli że dostajemy my, ja albo moja drużyna po moim wykryciu, czekajcie, uszkodzenia otrzymane po twoim wykryciu, czyli że jak mnie wykryją, mam im zadać 1000 HP co najmniej, czy oni mi mają zadać 1000 HP? Znaczy zabrać. Uszkodzenia otrzymane po twoim... Nie mam bladego pojęcia, chyba sobie to na YouTubie sprawdzę. <laughs> No nie widzę tam na Google też. No dobra, spróbujemy jeszcze tak. Dobra, na przykład tutaj to jest jasno, że ja mam zadać uszkodzenia co najmniej 1100, ale tutaj to nie mam bladego pojęcia. Dobra, no <clears throat> tak jak mówię, nie ma sensu jakby, że ja mam zabrać to 1000 HP, bo następna misja, czwarta tam jest chyba, to że ja mam zadać 1100 HP, no zabrać przeciwnikowi, a więc nie byłoby sensu, żeby wcześniejsza misja zawierała to samo, tylko że o 100 mniejszą ilością jakby, no wiecie, o co chodzi. A więc myślę, że ja muszę wykryć czołg, a moi właśnie inni gracze z mojego teamu muszą zadać mu przynajmniej 1000 HP. Zabrać mu, a więc no na pewno z Tugiem mi się to nie uda. Ale zaraz sobie weźmiemy może tego M5 Stewarda, tego chińskiego i spróbujemy to zrobić. Dobra. Tutaj sobie stoi ten M4. No nie. Ktoś mnie... A nie, z górki spadłem. Myślałem, że ktoś mnie pop. Od T-150 rykoszecik, fajnie. Dobra, ja podjadę, bo się boję. No, suń się. Dobra. Nie mam i tak najmniejszego zamiaru tutaj stać i czekać, aż mnie zniszczą. Czekajcie. O nie, no fajnie. Brawo ja. Chciałbym jeszcze dodać, bo nie powiedziałem tego na początku odcinka, że naprawdę bardzo Wam dziękuję za Waszą aktywność pod filmami. Jest naprawdę sporo wyświetleń pod tymi właśnie filmikami z World of Tanks. I bardzo też jest dużo łapek, znaczy na moim kanale, no to to jest dużo łapek, tak? I jestem naprawdę mega zadowolony, się naprawdę bardzo cieszę z takiej ilości łapek.
Naprawdę bardzo wam też za to dziękuję, bo bez was, no, by tego nie było oczywiście. Przepraszam, skupiłem się na grze. <laughs> I naprawdę jeszcze raz wam za to wszystko dziękuję, za waszą właśnie aktywność pod filmami. A tymczasem tutaj mamy sobie PZ-a, którego my wykradliśmy i dostaliśmy od Valentina. <laughs> Dobra, on tu próbuje chyba wjechać, co mu się nie za bardzo uda. Nie, nie widzę tamtego M3 Stewarda, chociaż może zaraz. No nie trafiłem. Artyleria tu już we mnie próbuje, a więc sobie wjadę. Bo to nie... Chociaż, czekajcie. Jakbym trochę... Nie, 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 nie dam rady. Ale dla bezpieczeństwa wolę sobie tu wjechać. No i teraz tak. Tam już... O, fajnie, BT7 Art. Ekstra. No nie wierzę, nie? Jak można nie trafić z takiej odległości? Dobra, raz. Dwa. Trzy, rykoszet. Mega. Dobra, lecimy. Czekamy, jeszcze to przeżyję, zobaczycie. <laughs> Dobra, uciekamy sobie. Lecimy dalej. No nie udało mi się trafić. <laughs> W ogóle mam bardzo pozytywny nastrój, bo grając sobie w FIFA przed odcinkiem naprawdę bardzo fajnie ten wygrałem. Fajnie to było, a więc no, chwileczkę. Dobra, fajnie, bo brat mi wprowadził do pokoju i właśnie tam zdjąłem gąskę temu średniakowi. I tam trochę uszkodzeń moja drużyna zadała. Ten M3 Stuart mnie tam niepokoi. Trochę słabo. Może spróbujemy jeszcze raz na tą górkę wjechać. To może poskutkuje czymś. <clears throat> Przepraszam. No bo jak tam jest tylko ten M3 Stuart wyświetlony, no i tam teraz jeszcze jakiś inny czołg, którego ja nie widzę. Super genialny, ja jadę tak. Ekstra. Uda nam się chyba, jak nie dostaniemy. Jest tam ten Lago i ten PZ, którego się boję. <laughs> Ale Myślę, że damy radę. Tutaj ten lago będzie jechał tędy chyba. A więc ten PZ też mnie tu denerwuje. Dobra, lecimy na tego. Ekstra. I mój jest. Super. Spróbuję wjechać do tego PZ-a. Dobra, jestem. No nie! Pomóż. Troszeczkę brakuje. No nie! Dobra. Chociaż przeżyłem. <laughs> Artyleria tam jest wyświetlona, ale myślę, że tutaj będą te dwa niszczyciele. <clears throat> Boję się trochę, żeby... No, oczywiście. Dobra, jest jeden. Zniszczył mnie, super, brawo ja. Tak. Zagramy sobie ostatnią bitwę, jak nam się nie uda dalej z tej misji zrobić. Tak, już jestem. <laughs> Tutaj wyparował mi brat do pokoju i musiałem go uspokoić. Ale tak, właśnie jak mi się nie uda zrobić tej bitwy, to jeszcze oczywiście popróbuję sam. Aha, za daleko pojechałem. Ale albo mój brat mi to powie, właśnie młodszy, bo on też dużo gra sobie w tą gierkę. I właśnie przeszedł już tą misję, z tego co mi się wydaje. I powinien mi pomóc. <laughs> Powie mi chyba, o co chodzi. No to sobie pograliśmy. Ostatnia bitwa nie była najlepsza. <laughs> Wpadłem do... Jak to się nazywa? Do... Nie wiem, czy to było jakieś jeziorko, czy rzeka, raczej nie, ale mniejsza. Przepraszam was jeszcze, jakbyście słyszeli jakieś dźwięki, bo wiecie, jak to jest Wigilia jeszcze, niby Wigilia się jeszcze biega, wszystko tam się załatwia, znaczy załatwia, no wiecie, o co chodzi, kończy jakby. Jest, fajnie, chwileczkę, jest, zaraz wam powiem, jest 12:46 jak w tym momencie. Nie, nie, ja go zgłoszę, nie, on, co za typek w ogóle. Jezu, jak ja takiego czegoś nie znoszę. Dobra. Gdzie on jest? W ogóle tu, dobra.
Skarga, niesportowe zachowanie i tyle. No po co mam go oskarżyć o coś, czego on nie zrobił? A więc podjedziemy sobie tutaj pod górkę. Na razie chyba nie będę wjeżdżał na nią, chociaż może lepiej byłoby właśnie od razu na nią wjechać, bo później może być problem z tym. Ale jednak tutaj sobie postoję. No tam za kamieniem ich nie trafię. Tu jest ten T34. Wiecie co? A może jadę trochę. Najpierw tu w nich postaram się postrzelać i później sobie wjedziemy tam bezproblemowo. No nie, nie trafiłem. No nie, ostatni strzał. No nie, ale ten czołg ma normalnie celność najlepszą. Ale dużo mu zabrałem. Super. Jest nasz. No nie, rykoszet na koniec. No nie. Kurde. No ja go nie zniszczyłem niestety. Tutaj sobie wjadę. Dobra, jesteśmy już tutaj, wjeżdżamy na górkę. Z AMX-em, fajnie, że mi pomógł. O nie. Co za typek? No nie wierzę w to normalnie. Skupiłem się na tej artylerii. No dobra. Ajajaj. No jest już to 14 minut. Nie wiem, czy nagrywać jeszcze. Udało się? Jest, mamy to chyba. Zaraz sobie zresztą zobaczymy. Tutaj mamy coś. Gdzie to jest? Tutaj. A jak to wygląda? Co się zmienia w ogóle? Nic nie zmienia. Aha, dobra. <laughs> Tutaj mamy to coś. Ale to jest z drugiego tego poziomu, a więc sobie to włożymy. I worek już mamy. Akurat też mój brat zaczął odkurzać sobie nagle pokój, a więc... No, ale bitwa, ale się udała chyba misja, zaraz sprawdzimy to. Dokładnie, trzecia misja jest już zaliczona. Chyba, tak? Nie piszę, czy jest zaliczona, czy nie. Ale się udała tam, no. A więc do zobaczenia, na razie, cześć, żegnam was. Pa, pa. Miłych świąt bożonarodzeniowych i wiele prezentów.